Witam, witam. Pracownia Maturalna. Zadanie dwudzieste szóste za cztery punkty. Wymagania szczegółowe. Zdający oblicza objętości i pola powierzchni ostrosłupów również z wykorzystaniem trygonometrii i poznanych twierdzeń, takich jak na przykład pewnie twierdzeń Pitagorasa. Więc tak, dany jest ostrosłup prawidłowy czworokątny. Skoro prawidłowy czworokątny, to tutaj przy podstawie jest kwadrat, tak to wiemy. Wysokość ściany bocznej tego ostrosłupa jest nachylona do płaszczyzny podstawy pod kątem trzydziestu stopni i ma długość równą sześć. Oblicz objętość i pole powierzchni całkowitej tego ostrosłupa. Zapisz obliczenia. Więc tak, jak widzimy tutaj z karty wzorów, czyli to karta tutaj, i to też oczywiście z karty. Mamy tutaj najpierw obliczyć objętość, dopiero tak i pole powierzchni, więc do obliczenia objętości potrzebujemy pole podstawy i wysokość. Czyli potrzebujemy nasze A i tutaj H. To będziemy mogli obliczyć z tego trójkąta. Czyli tu jest trzydzieści stopni, tu jest sześć, tu jest, jak możemy zauważyć, to jest jedna druga A, tak? Ponieważ to jest jakby tutaj do środka pociągnięta przekątna, taka pozioma, więc to jest jedna druga A, połowa boku. I tutaj mamy H. Z sinusa trzydziestu stopni będziemy mogli obliczyć H, czyli naszą wysokość, ponieważ to jest ten bok przez przeciwprostokątną, oczywiście to jest kąt prosty tutaj, czyli sinus trzydziestu stopni to jest H przez sześć. Jak dobrze wiemy z kart tutaj, sinus trzydziestu stopni to jedna druga, czyli jedna druga równa się H przez sześć, czyli tutaj na krzyż mnożymy, to jest dwa H równa się sześć, czyli H równa się trzy. Więc mamy już pierwszą wartość, która jest nam potrzebna, czyli H. I teraz potrzebujemy obliczyć A, żeby móc obliczyć pole tutaj podstawy. Czyli możemy wykorzystać z tego stąd kosinusa oczywiście, ponieważ jak to sobie złożymy, kosinus to jest ten bok przez ten, czyli z kosinusa trzydziestu stopni to jest jedna druga A przez sześć. Czyli kosinus trzydziestu stopni, jak widzimy tutaj, pierwiastek z trzech przez dwa, czyli pierwiastek z trzech przez dwa to się równa. Tutaj możemy to zamienić na A przez dwanaście, ta dwójka może być włączona do mianownika. I teraz mnożymy na krzyż, dwa a równa się dwanaście pierwiastków z trzech, dzielimy na dwa, a to sześć pierwiastków z trzech.
Więc teraz możemy obliczyć objętość, jak i pole powierzchni całkowitej tego ostrosłupa. Najpierw zajmiemy się objętością, czyli to jest jedna trzecia razy pole powierzchni podstawy, czyli tutaj mamy kwadrat, czyli to będzie a kwadrat tutaj i razy nasza wysokość, czyli to będzie jedna trzecia razy sześć pierwiastków z trzech do potęgi drugiej razy nasza wysokość, czyli trzy. Trójki nam tu się skrócą i zostanie tylko to, co jest tutaj w nawiasie, czyli to będzie trzydzieści sześć razy trzy, sto osiem. I mamy naszą objętość. Teraz możemy zająć się polem powierzchni całkowitej. Jak widzimy, składa się on z podstawy i ścian bocznych. Podstawa to ten właśnie kwadrat, który obliczyliśmy, czyli na kwadrat, zapiszemy już sobie, i cztery ściany boczne trójkąta. Ten trójkąt wygląda mniej więcej tak. Tutaj ma A i jego wysokość to jest sześć, która jest tutaj podana, więc łatwo możemy obliczyć, ponieważ mamy te dwie dane, a jak wiemy, pole podstawy, pole trójkąta to jedna druga A razy H. Czyli możemy zapisać, że to jest cztery razy jedna druga razy nasze A i razy małe h, czyli właśnie h tego trójkąta. No i obliczamy. Stąd wiemy, że to już będzie sto osiem, ponieważ obliczaliśmy to tutaj na górze. Dodać, tu się nam skróci, czyli dwa razy sześć pierwiastków z trzech razy sześć. Czyli ostatecznie mamy sto osiem plus siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt dwa pierwiastki z trzech. I to jest nasza odpowiedź na to zadanie. Przechodzimy dalej.